Ten patch jest trudny. Ten patch jest cholernie trudny. Stawiają na to, żeby było duże widowisko, bo są teraz te wszystkie turnieje. Mamy Ryze'a, mamy Ziggsa, mamy same fast dziewiątki albo jakieś chore kombosy. I właśnie dlatego dziś nie lecimy po najbardziej broken kompozycjach, tylko po to, co najprostsze. Tak jak w tym kanale staramy się wszystko upraszczać, to jest, na, to jest powiedzmy taka nasza ideologia. No to tutaj macie top pięć buildów, które nie wymagają Excela, modlitwy do Mortdoga ani dwieście I Q, tylko solidne decyzje i spokojny climbing. Jeśli chcesz robić L P ki bez bólu głowy, to jesteś w idealnym miejscu. Lecimy. Zacznijmy od mojej ulubionej perełki w tym patchu. Jest bardzo niedoceniana, jej win rate nie jest na poziomie, który by satysfakcjonował, ale myślę, że to dlatego, że właśnie jest trudna do ogarnięcia, do zrozumienia. Ale jak już zrozumiesz, to dość prosto się nią gra. Przede wszystkim nie polecam forsować jej, bo często możecie skończyć na ósmym miejscu, a macie fajny start, tylko dopiero ją forsować, jak widzicie, że macie mało przedmiotów po potworach pierwszych i widzicie, że nie będziecie winstreakować, bo to jest komp, powiedzmy, dla przegrywów. Tutaj chcemy przegrywać. I bierzemy wszystkie augmenty, które nas nagradzają za przegrywanie, albo nam odejmują życie i to jest właśnie tutaj najlepsza opcja. Czyli na przykład bierzemy dziewięć żyć, to jest taki S plus tier moim zdaniem, bo jak weźmiesz augment dziewięć żyć, no to masz dziewięć życia na początku i od razu odblokowujesz Singeda. Jak tylko wstawisz jakieś losowe dwa molochy i dwa zony, nawet nie musi się ta cecha aktywować zonów, tylko tam wrzucisz dwa zony, dwa molochy i masz Singeda darmowego. Albo tam właśnie trzy zony molocha, no cztery molochy, no wiecie, o co chodzi. Któreś z tych jednostek, żeby były cztery i mieć mniej niż y, sześćdziesiąt pięć punktów zdrowia. No i tu akurat y, jest to y, możliwe. Albo właśnie Risky Moves, y, gdzie sobie tracisz to zdrowie, czy ogólnie zdobywanie czegoś w czasie, czyli że jakaś fajna nagroda w późniejszym etapie rozgrywki, bo teraz chcemy przegrywać i robimy wszystko, żeby to przegrywać. Jest to też jeden z najlepszych kompów do korzystania z Bronze for Life, także zastosowań tej kompozycji jest naprawdę dużo, tylko polecam nie forsować jej, a właśnie spełnić pewne warunki i wtedy dopiero po to iść. Czyli na przykład właśnie już wiemy, że będziemy lose streakować, albo mamy Bronze for Life, albo po prostu nam nie idzie gierka i możemy to fajnie pivotować w tę kompozycję. No jeśli chodzi o playstyle, no to pewnie rozumiecie już, jak to działa. Polecam zwłaszcza y, zacząć z pustką, bo jednak chcemy Heralda też, żeby już właśnie w tym etapie, gdzie mniej więcej odblokowujemy Singeda, ja staram się go odblokować właśnie przed, przed etapem trzy jeden, czyli przed potworami przegrać na, na stage'u drugim, wszystko poprzegrywać. Nawet często ustawiam się tak, żeby stracić jak najwięcej punktów zdrowia, ale to takie moje chore fetysze, jak ktoś nie lubi takich radykalnych taktyk, no to możecie naturalnie stracić to zdrowie. Ale fajnie też mieć ten lose streak i zdobywać tą ekonomię z tego przegrywania i później, jak już ten Singed wleci na etapie trzy jeden, trzy dwa, później po potworach się nam, od-, po karuzeli się nam Herald odblokuje i mamy dwie potężne czwórki i możemy tutaj naturalnie wygrywać. Tutaj już tam nie wbijamy jakoś agresywnie levela czy coś takiego, ale musimy spojrzeć na lobby i sprawić tak, żeby wygrywać teraz nawet na tych najsilniejszych graczy, więc jednak scouting tutaj to podstawa. Tak jak ogólnie scouting jest podstawą tego patcha. Także polecam sobie postawić za cel przynajmniej jednego czy w dwa dni, żeby popracować trochę nad scoutowaniem. Jak już przetrwaliście do tego momentu, gdy wam się Singed odblokuje czy i Herald, to wrzucacie idealne itemki na Singeda, dlatego poleciłbym wam już je zbierać od samego początku. Serafiny możecie zdobyć dużo później, więc tak jak typowo zbieracie dla waszego carry, no to tutaj waszym carry będzie Singed na tym midgame'ie, także Morello, Void Staff i jakiś trzeci itemek, na przykład, na przykład Bloodthirster albo nawet Gunblade, jak wam nie siądzie, Betek, będą świetne i macie właśnie czwórkę, która już nawet na jednej gwiazdce jest dość potężna, z trzema perfekcyjnymi itemami, a jak Herald wam będzie tankował, no to myślę, że midgame przetrwacie. A w late game'ie już te wasze resource powinniście zdobyć, no to powinniście fast ósemkę hitnąć i na tej fast ósemce staracie się wbić na dwie gwiazdki wszystkie wasze czwórki, bo macie ich tutaj aż cztery, także no jest do robota do zrobienia, cytując klasyka. Docelowo chcecie mieć cztery molochy, ale jak wam siądzie fajna legendarka, czy Taric jakiś w late game'ie, no to polecam wam też wrzucić. No i standardowo jak w większości kompozycji, jak możecie dorzucić Ziggsa, wbić dziewiąty poziom, to to robicie. Ale tutaj dużo więcej wam da zostanie na ósmym poziomie i wbicie wszystkich czwórek na dwie gwiazdki. Także to jest naprawdę ciekawa kompozycja i dużo prostsza od pozostałych, gdzie tam potrzebujecie legendarek. Jeszcze tylko takie dwie małe porady, że bardzo wam zależy na przedmiotach, więc augment przedmiotowy na drugi czy trzeci będzie tutaj na wagę złota. I druga sprawa, itemki dla Serafinki są naprawdę flex, bo bardziej wam zależy na Singedcie, a później na Heraldzie, ale najlepsza kombinacja to jest tak jak w wielu teraz kompach, to jest Spear of Shojin, Nashor Tooth i Jeweled Gauntlet, bo nie dość, że macie wtedy niesamowite buły walicie, no to jeszcze do tego macie bardzo częsty cast, bo Nashor wam daje manę zakryty, a w kombinacji z Jeweled Gauntletem walicie ich bardzo dużo. Alternatywa, jak wpadają wam bardziej miecze i bruiserowe itemy, a nie różdżki, tak jak tutaj potrzebujecie w tej kompozycji, no to polecam też kompozycję z Warwickiem. Też niedoceniana, też mały playrate, a jest po prostu świetna. I też tutaj wam zależy na mniej więcej tym samym, czyli odblokowywaniu waszych jednostek. Ten lose streak może też być akceptowalny i wbiciu waszych czwórek na dwie gwiazdki. Zarówno Singed, jak i Seraphine oboje świetnie korzystają z artefaktów. Seraphine bardziej z Lich Bane'a czy Dawncora, za to Singed, Blighting Jewel czy Seeker's Armguard, albo nawet te rękawiczki też świetnie sprawdzają, że jeszcze zwinniej się porusza na terenie wroga. Jeszcze ostatnią taką świetną opcją w tym buildzie jest to, że jak nam się trafi jakiś losowy Azirek, czy nawet nam się trafi pryzmatyk dający tego Azira, no, zwłaszcza że chcemy przegrywać, tak? To jest jeden z ty tych pryzmatyków, który bardzo pożądamy, no bo jednak on później nam wchodzi, a to co później to jest dla nas świetne, jak już mówiliśmy, czy nawet late game specialist też jest świetne. Ale dobra, wracając do tego Azira, no to tutaj możemy przejść bardzo łatwo w kompozycję na Azirze, bo już mamy Seraphine, dorzucimy sobie jakąś Neeko, mamy Swaina i jesteśmy gotowi do drogi. No, dorzucamy coraz więcej shurimanów, No i dominujemy late game. Także niby kompozycja, którą walczymy o top cztery, top trzy, nie radząc sobie z tymi wszystkimi Bilgewaterami i trudnymi kompozycjami w niektórych gierkach, ale jak tylko nam się trafi jeden z wielu, wielu warunków, no to możemy bardzo łatwo dominować. Czy ten Bronze for Life, czy jakiś Azir, czy inne świetne late game'owe opcje. No i tutaj dla stałych widzów niestety będzie coś nudnego, bo coś, co musi się pojawić, jak mówimy o łatwych kompozycjach, czyli Void Kai'Sa. Mówię o niej bardzo często, bo jest po prostu świetna i niesamowicie prosta. Najprostsza z kompozycji, jakie powstały w tym secie. Czyli po prostu musimy przetrwać, wbić dziesiąty poziom i mamy to. No, top cztery to musi być gwarantowane niemalże. Ale tym razem w tym patchu jest to jeszcze potężniejsze, bo Kai'Sa dostała buffy. Mamy też opcję na dorzucenie Ziggsa, więc tworzy nam się świetny wariant, jak nie, nie mamy szans na wbicie dziesiątego poziomu. Tak mniej więcej w midgame już musimy wiedzieć, czy chcemy itemizować tego Barona, czy, czy na pewno wbijemy te dziesięć Voidów, dziesiąty poziom i dziewięć Voidów, czy zostaniemy przy Kai'Sie, Ziggsie i Molochach na froncie z pustką. Jest to troszkę niestety, no wiadomo, słabsza kompozycja, ale no wtedy mamy gwarant, że ją wbijemy. No i jak grać, no to standardowo staramy, jak mamy pustkę w early, musi to być na etapie dwa jeden, najpóźniej dwa dwa i jak nam się trafi jakiś ekonomiczny augment, zwłaszcza ekonomiczny pryzmatyk, mamy też jakąś, jakiś fajny ekonomiczny portal, który daje nam łupy albo złoto, no to zdecydowanie to są warunki, żeby pójść pod tę kompozycję. I jak tylko jakoś fajnie lose streakujemy, zdobywamy ekonomię w early i mid game'ie, no to mamy szansę na tego Heralda, na tego Barona niemalże gwarantowaną. Jeśli chodzi o augmenty, no to zdecydowanie wszystko, co nam daje ekonomię. Najlepsze no to to jest win out, bo wtedy mamy level dziesiąty zamiast levela dziewiątego. No i wtedy gramy po prostu dziewięć, dziewięć pustki, bo Baron nam daje dwie pustki z Volibearem lub jakimś Swainem. Najgorszy wariant to jest Wukong, ale też dobry, jak nam siądzie szybkie Wukong dwa. Jeśli chodzi właśnie o itemki, no to jak w większości kompozycji, które muszą szybko wbić wysoki poziom, no to slamujemy je agresywnie, żeby stracić jak najmniej zdrowia. Tutaj też warto często iść w pustkę, jak trafia nam się po prostu dużo pustki, bo to teraz nie jest pożądana kompozycja czy cecha i wtedy możemy grać na winstreaku i możemy wtedy docelowo lecieć w tą Kajsę z molochami, a jak nam zrobi niespodziankę gra i nam da dużą ekonomię w mid czy late game'ie, czy jakiś fajny pryzmatyk, no to wtedy losowo zdobędziemy tego Nashora. I jeśli chodzi o Kajsę w tym patchu, to możemy grać nawet Infinity Edge czy jakieś A D kompozycje, bo teraz obie wersje są potężne. Ale zdecydowanie najlepsza no to to jest Guinsoo, jakiś Gunblade i Void Staff. Baron lubi bruiserowe itemki, ewentualnie Infinity Edge z Hojem, to jest świetne kombo krytowe i, i bardzo często kastuje. Secondary carry może być też Bel'Veth zamiast Kajsy, jak nam wsiądzie Bel'Veth dwa, a Kajsa nie wejdzie. Także opcji jest naprawdę multum.
Fajnie sobie to tak rozplanować bardzo prosto, czyli jak już mamy na początku ekonomiczny augment i drugi nam nie siada ekonomiczny, no to wtedy wybierzmy itemki, żeby chociaż jakoś winstreakować i przetrwać jak najdłużej. Ale nawet najlepszą opcją tutaj to jest, tak jak często powtarzam, wzięcie jak największej ilości ekonomicznych augmentów. Czyli nawet trzy ekonomiczne augmenty będą świetne, bo wtedy dużo szybciej wbijemy, wbijemy te dziewięć pustki, dziesiąty poziom. Zdarzało mi się nawet przed stage'em czwartym to wbić, ale to już były naprawdę chore gierki. Kolejną kompozycją typu prosta jest Yunara, ale jest prosta tylko wtedy, gdy trafia nam się Ionia, cecha Ionii, która się zmienia co grę, no to trafi nam się albo taka, która daje nam złoto, albo taka, która daje nam expa, bo wtedy mamy bardzo łatwo, łatwą opcję wbicia ósmego poziomu i ustabilizowania naszego stołu. Wersji jest naprawdę multum z Yunarą, bo bardzo świetnie sobie radzi ta Ionia, jest bardzo flex i nawet na pięciu Iończykach czy trzech już jest stabilnie, więc możemy dorzucać bardzo dużo legend. Ale możemy też grać klasyczną wersję z siedmioma Iończykami, też będzie dobrze. Jak tylko wam siądzie jakiś Taric, Swain czy legendarki, to po prostu je dorzucamy i cieszymy się przepotężnym stołem. Jeśli chodzi o early game, no to trzy Ionie z Jhinem, później dorzucenie jakiegoś rewolwerowca i czy Jhin, czy właśnie jakaś Tristana, czy jakiś tam carry, który strzela na tyle, utrzyma nam early game i staramy się winstreakować już od, od samego początku. Więc warunkiem jest właśnie ta wymagana cecha Ionii, która da nam ekonomię i winstreak. Zdecydowanie chcemy Gunblade'y, także jakiś speedy double kill będzie świetny i jak, jakikolwiek augment dający przedmiot będzie, będzie też bardzo dobry. No to znaczy przedmiot, który nam się przyda, czyli jakiś na frontline albo itemek dla naszej Yunary. Buried Treasures jest po prostu niesamowite, bo zapewni nam taki winstreak, a w late game'ie no to już będziemy mieli te miliony monet z właśnie cechy Ionii. W mid game'ie dorzucamy coraz więcej Iończyków, a w late game'ie szybka ósemka i na etapie cztery jeden czy cztery dwa rolka po Yunarę, Wukonga, chociaż na pierwszym poziomie i wystawienie jednej jednostki na froncie, żeby tylko odblokować tego seta. Także set jest naprawdę prosty do odblokowania i to nam daje bardzo łatwego i szybkiego drugiego carry. I tutaj no już dalej zdobywamy ekonomię, staramy się wbić Yunarę i Wukonga na dwie gwiazdki i dorzucamy coraz więcej legendarek, no także opcja naprawdę prosta. Ale nie możemy jej grać co grę, no bo jednak niestety cecha Ionii jest naprawdę flex i jest bardzo dużo opcji na tą Ionię. Idealne itemki to jest combo Guinsoo i Infinity Edge to jest must have. A teraz opcją na trzeci itemek to jest Titan's Resolve. Niby itemek dla tanka czy bruzera, ale tutaj właśnie zostało odkryte niedawno, że Titan świetnie działa również na Yunarze. Sprawia, że no, nawet jak zostaje sama Yunara, to często ogrywa i miażdży im cały team przeciwnika, topi jak masło.
Czas na kompozycję numer cztery. No, rerolli nie ma zbyt wielu w tym patchu i nie ma, nie ma zbyt wiele na nich szans. Szans, żeby przetrwać na te wszystkie Bilgewatery i inne kompozycje, ale pojawił się nowy wraz z, z buffami Zone'u, czyli Ekko Reroll. Jest to y, nowa, świeża kompozycja, która jest przepotężna i często też ma szansę nawet na top jeden, jak jest dobrze zagrana. Zwłaszcza z Silco's Revenge, augmentem pod zonitów, który, który sprawia, że wybuchają i jeszcze daje nam dodatkowego Ekko i Vi, także no wszystko, czego potrzebujemy. Jak każdy reroll, to Ekko również świetnie korzysta z artefaktów, zwłaszcza z Wit's Enda czy jakiegoś Trinity Force'a. No i oczywiście rękawiczki, jak na Singedcie, też są, też są bardzo mocne. Możemy grać wariant z Nidalką w late game'ie. Jak nam się trafi, jak, jak wbijemy Neeko na trzy gwiazdki, no to dostajemy gwarantowaną Nidalkę. Ale jak nie macie zbędnych A P itemków, bo nie dość, że itemizujecie Seraphine, możecie też zitemizować Singeda, jak go odblokowaliście, ale możecie też iść pod Nidalkę i pozostałe A P itemki zostawić jej. Jest też wariant właśnie bez, bez tej Nidalki z Singedem. Możecie opcji grać bardzo dużo. Przede wszystkim, żeby mieć Ekko, Neeko, Vi i Seraphine. To jest taki core, później dodajemy coraz więcej zonitów. Jeśli chodzi o przedmioty, no to to jest niestety typ rerollu, który nie, wy, nie wybacza tego, że nie masz perfekcyjnych itemków. Czyli Titan, Guinsoo muszą być, yy, oprócz tego Betek, to jest must have niemalże, jeśli chcemy naprawdę powalczyć o to top cztery na wysokim poziomie. Naszym głównym tankiem jest Neeko, bo staramy się ją ozłocić. I odblokowanie Singeda jest, jest równie proste, bo zwykle rolujemy, przegrywamy i dopiero w mid-game wygrywamy. Wymagania, no to najczęściej jak nam wpadają Ekko w early game'ie i mamy too much value albo inny fajny ekonomiczny augment, który zapewni nam rolkę. Polecam, jak zamierzacie przegrywać, zrolować po Barda, jak macie na to fundusze, ale jak, jak macie szansę na win streak, to to jest dużo lepsza opcja. Wtedy nie wrzucacie Barda, bo on jednak osłabi wasz stół. Augmenty radzę wam też jeden ekonomiczny przynajmniej mieć, właśnie pod tą rolkę, a poza tym no to tutaj zdecydowanie dominują jakieś augmenty dające artefakty, czyli Infinity Protection, albo właśnie ten artefakt, czy jakiekolwiek tam itemki. Jeweled Lotus jest tutaj świetny, bo jednak mamy bardzo dużo A P damage'u, bardzo dużo jednostek, które jak skrytują, no to zadadzą niesamowite obrażenia. Czy w wersji z Nidalką, czy, czy Singed, czy Serafinka. No i tutaj Seraphine raczej jest supportem, więc Morello, Void Staff tutaj ona przejmie. Chyba że chcecie z niej zrobić prawilnego carry, no to tak jak w poprzednim buildzie, tutaj też możecie zastosować combo krytujące. Czas na ostatnią kompozycję, czyli Demację. Tutaj ciężko mi się zdecydować, która z kompozycji jest prostsza, czy opcja pod Sonę reroll, czy opcja pod szybkie wbicie A P Demacji z Lux, z Garenem na froncie, no więc przedstawię wam mniej więcej obie. Jak mamy w early game jakieś kopie Sony, Jarvana i nam się trafi jakiś fajny ekonomiczny augment, augment, na przykład On a Roll czy Prismatic Ticket, no to wtedy możecie pod to iść. Zwłaszcza jak wam jeszcze wpadły jakieś różdżki czy łezki, bo to jest priorytet do, do waszej kompozycji. Im więcej łezek macie w tej kompozycji, tym lepiej. Możecie z niej i zrobić itemki na front, na tanka. Easy Lean później w late game może skorzystać, skorzystać, czy jakaś Lux, czy możecie później przejść nawet w wersję z Annie Lux. Także no opcji jest naprawdę multum. Ale Sona po prostu potrzebuje dwóch Archangel Staffów i Gunblade'a. Może też skorzystać fajnie z tej opcji co Seraphine, podkryty, ale tutaj myślę, że ta opcja jest dużo prostsza. Sporo osób też gra Sonę z Winstreaka, jak trafi perfekcyjne itemki, czyli tutaj ławkę, nie ławkę Pandory, tylko itemki Pandory, czy jak to się tam zwie, po prostu augment, który wam wymienia itemki na ławkę, co, na ławce co grę i wtedy będziecie mogli sobie gwarantowane bardzo szybko idealne itemki dla Sony trafić i jak nie jesteście contested, tak jak mówiłem, scouting mega ważny w tym patchu, no to wtedy i tak w końcu wam wpadnie Sona i Jarvan na trzy gwiazdki, a jak nie, no to sobie tą ekonomię jakoś dorzućcie, czy bardem, czy augmentem numer dwa, ale przynajmniej macie idealne itemki dla Sony, co zapewni wam świetny winstreak w early i mid game'ie, więc i tak to złoto powinno wam wpadać. No i tak jak większością naszych prostych kompozycji, no to później w mid game'ie, late game'ie dorzucacie coraz więcej jednostek waszego preferowanego typu. Tutaj to jest Demacja, czyli dorzucacie Demacian, aż w końcu macie siedmiu Demacian. Nim szybciej odblokujecie Galio, tym lepiej, także no to jest po prostu świetna opcja, no bo macie reroll, który y, wbija gwiazdki waszym jednostkom, więc bardzo szybko wbijecie dwanaście gwiazdek na Demacjanach. Możecie to nawet zrobić niepostrzeżenie, nawet nie zauważycie, a już macie Sonę trzy, Jarvana trzy, jakieś tam jednostki na dwóch gwiazdkach i wchodzi Galio nawet bez Garena, czy bez Lux. Żeby zboostować naszą kompozycję, no to bardzo dobry jest y, augment Demacji, czy tam nawet emblemat Demacji, który zrobicie z szpatuli, po prostu nawet augment, który da wam szpatulę, czyli urw. No, opcji jest naprawdę dużo, żeby zdobyć ten emblemat Demacji, a wtedy możecie go dać na jakąkolwiek jednostkę. Wtedy możecie sobie nawet ozłocić jakąkolwiek jedynkę czy dwójkę i, i macie no, darmowe gwiazdki dla Galio. Do tego świetnymi opcjami też jest coś, co jak już wbijecie tą Sonę i tego Jarvana, no to starajcie się pomyśleć o odbudowie ekonomii, na przykład Reinforcement, dając wam czwórkę na dwóch gwiazdkach, no to już w tym mid i late game możecie dorzucić dwugwiazdkową Lux czy Garena nawet bez odbudowania ekonomii, co nie dość, że ułatwi wam zdobycie Galio, no to jeszcze no, wasz stół jest jeszcze potężniejszy. Także no, tutaj raczej polecałbym po prostu patrzeć na augmenty też tak prosto, nie na to, że tu jest ten idealny augment, który chase'uję, tylko w tym etapie potrzebuję rolek, więc chcę ten augment, w mid-game'ie potrzebuję powiedzmy itemków, więc chcę ten augment albo odbudowę ekonomii, no i w late game'ie to już takie postawienie kropki nad i, czyli no świetnie byłoby mieć jakąś Demację Forever, czy właśnie Urfa, Szpatulę, czy nawet Seraphim Staff, no jakieś po prostu mocne augmenty dla naszej Sony i Demacian. Naszą alternatywą, tak jak mówiłem, jest standardowa Demacja, bez rolki pod Sonę, ale tutaj musicie wszystkich Demacjan niemalże mieć na dwóch gwiazdkach, żeby odblokować Galio, a to jest bardzo ważny warunek. Także w wielu grach nie polecam wam pod tą kompozycję iść i raczej tutaj priorytetem jest scouting, bo jak inne dwie osoby idą pod Demację, no to nie odblokujecie Galio, jak nie macie farta i świetnego ekonomicznego augmentu. Także to jest niewarte pójścia, a teraz jest to dość popularna kompozycja, ogólnie sama Demacja, bo jest przepotężna, więc scouting i dopiero wtedy zastanówcie się, czy chcecie iść pod tą kompozycję. To by było na tyle z naszych najprostszych kompozycji do climbowania.
Nie polecam chodzić pod te, te wszystkie Ryzy, Ziggsy czy inne Bilgewatery, jeśli jesteście niżej niż Master albo nawet w Masterze i nie lubicie grać, nie lubicie się męczyć tymi late game'owymi fast dziewiątkami, no to po co sobie tracić te L P ki? Sam się na to na, naciąłem i teraz właśnie sięgam tutaj bardziej po te y, stare klasyki, czy właśnie po jakieś zony, czy inne prostsze kompozycje, które również działają, a mają tak niski winrate, bo po prostu czasem nie dociągają przeciwko Bilgewaterom, albo ludzie po prostu nie umieją za bardzo nim grać. Tutaj świetnym przykładem jest właśnie ta opcja z Singedem i z Serafinką. No dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i powodzenia w climbingu w tym naprawdę bardzo trudnym patchu. Siema!